Dzień dobry, kolejny poniedziałek, kolejny film. Dzisiaj opowiem Wam o spisanych na początku XX wieku, a więc już nieco ponad 100 lat temu, historiach grozy autorstwa brytyjskiego pisarza Montague Rhodes Jamesa. Na własnej skórze sprawdziłam, czy i w XXI wieku te historie niepokoją. Zanim jednak podzielę się z Wami moimi czytelniczymi wrażeniami, myślę, że dobrze będzie, jeśli przyglądniemy się samemu ich autorowi, czyli panu Jamesowi. Autor naszych dzisiejszych opowieści niesamowitych żył na przełomie XIX i XX wieku, oczywiście w Wielkiej Brytanii. Na początku swojej kariery, nazwijmy to zawodowej, był asystentem w jednym z muzeów w Cambridge. Później był dziekanem, a nawet wicekanclerzem Uniwersytetu w Cambridge. Zajmował się badaniem średniowiecznych manuskryptów oraz takich tekstów o charakterze, powiedzielibyśmy, apokryficznym. Poza karierą naukową pisywał wspomniane już dzisiaj opowieści niesamowite, takie historie grozy. Co ciekawe, pisywał je mimo tego, że sam w duchy nie wierzył, a te wspomniane historie pisał z myślą o czytaniu ich podczas bożonarodzeniowych przyjęć. Nie wiem, czy tak bardzo lubił straszyć innych, czy krył się za tym jakiś inny powód, no niemniej to jest faktem. Bez dwóch zdań opowiadania Jamesa są opowiadaniami wyjątkowymi. To mówię już jako ich czytelnik. Zresztą gdyby nie były wyjątkowe, najprawdopodobniej nie przetrwałyby tej próby czasu, którą jednak przetrwały. Co też jest istotne w kontekście tych opowiadań, James odnowił formułę opowieści grozy. Oczywiście opowieści grozy popularność zyskały jeszcze w wieku XIX, natomiast James odnowił tę formułę, czyli stwierdził, że straszniejsze dla czytelnika jest to, co wydaje mu się codzienne, zwykłe, co przystaje do tej otaczającej go rzeczywistości, czyli nie przenosił akcji swoich opowieści gdzieś w mroki przeszłości, przynajmniej zwykle tego nie robił, raczej pisał o współczesności, a takimi elementami niepokojącymi w jego opowieściach były elementy rzeczy całkiem wydawałoby się zwyczajne, czyli a to gwizdek, a to kołdra, a to jakaś książka, jakiś odnaleziony po latach przedmiot. Zresztą akcja jego opowiadań też toczy się w takim środowisku znanym jego ówczesnym czytelnikom, a więc na brytyjskiej prowincji. Często James wprowadza do swoich utworów jakieś biblioteki, jakieś zapomniane pokoje, pokoje wypełnione też książkami.
Posiadłości, które przez wiele lat były opuszczone. Poza tym, tak sobie to tutaj wypisałam, żeby nie zapomnieć, kiedy czytałam te opowieści Jamesa, do głowy przychodziły mi trzy określenia tych opowieści. Sugestia, domysł, precyzja. Takie te opowiadania właśnie są. Miałam wrażenie, że każde zdanie, którym posłużył się w opowieści James, zostało do niej wprowadzone z określonego powodu. Miałam wrażenie, że te opowiadania są opowiadaniami niezwykle dopracowanymi. I to było widoczne szczególnie w przypadku jakichś tajemniczych listów, tajemniczych wiadomości, które w tych opowiadaniach, w tych opowieściach się pojawiały. One rzeczywiście sprawiały wrażenie jakichś dawnych, wyrwanych z mroku pamięci wiadomości. Nie mamy też w tych opowiadaniach wszystkiego podanego na tacy. Wielu rzeczy musimy się domyślać i chyba właśnie w tym tkwi ich urok, że czasami straszniejsze jest to, co zostało niewypowiedziane, od tego, co wypowiedziane zostało. Kiedy przygotowywałam się do nagrania tego filmu, dotarłam do informacji o tym, jak James postrzegał opowiadania. Według niego opowiadanie powinno stawiać czytelnika w takiej sytuacji, w której będzie musiał powiedzieć do siebie: jeżeli nie będę ostrożny, coś takiego może przydarzyć się i mnie. Wyraźnie więc też z tych słów wynika, że dla Jamesa bardzo ważny był realizm. Pisał więc opowieści niesamowite, ale bardzo ważne dla niego było, żeby czytelnik w tych opowieściach niesamowitych potrafił odnaleźć też swoją codzienność, dlatego że to, co codzienne, zwykłe, potrafi nas, zdaniem Jamesa, przestraszyć bardziej. Za życia Jamesa na brytyjskim rynku wydawniczym pojawiło się 5 zbiorów jego opowieści niesamowitych. My jako czytelnicy polscy niestety na te jego zbiory opowieści niesamowitych musieliśmy trochę poczekać. Dopiero w 1976 roku wydawnictwo literackie wydało jego opowieści starego antykwariusza, z tym, że nie było to też wydanie pełne. Wydawnictwo literackie te jego opowieści starego antykwariusza wydało w serii Stanisław Lem poleca. Dopiero w 2005 roku opowieści starego antykwariusza już w takim wydaniu pełnym zostały właśnie wydane. Ja mam tutaj to wydanie opowieści starego antykwariusza. W nim zebranych zostało 15 tych opowieści niesamowitych i też opowieści starego antykwariusza są chyba najbardziej znanym zbiorem opowieści Montague Rhodes Jamesa. W 2012 roku po raz pierwszy na naszym polskim rynku ukazały się opowieści o duchach. Również w tym zbiorze jest tych opowieści 15, a w 2014 roku wydawnictwo zdecydowało się także wydać po raz pierwszy Na polskim rynku jedyną dłuższą opowieść Jamesa, Pięć flakoników. To jest już opowieść o nieco innym charakterze niż te dwa zbiory po prostu opowieści niesamowitych, ale myślę, że o tym opowiem Wam za chwilę. Opowieści Jamesa czytałam sobie dość wolno i niespiesznie, ale w żadnym razie nie dlatego, że mnie nie wciągnęły, raczej dlatego, że wolałam rozsmakowywać się w tych opowieściach, czasami je sobie przemyśleć, wczuć się w klimat. Też lubiłam te opowieści czytać dopiero po zmroku, dlatego że miałam wrażenie, że takie czytanie tych opowieści z początku XX wieku, opowieści niesamowitych, takich starszych, takich jakie ja lubię, sprawiało mi wtedy jeszcze większą satysfakcję, jeszcze większą frajdę. Moim numerem jeden, gdybym miała tutaj przyznać jakieś numery, to moim numerem jeden jest zbiór opowieści starego antykwariusza i od tego też polecam Wam zacząć przygodę z twórczością Jamesa. Na drugim miejscu postawiłabym opowieści o duchach, które potraktowałam trochę jak takie uzupełnienie tych opowieści starego antykwariusza, a Pięć flakoników potraktowałam już raczej wyłącznie jako taką ciekawostkę dopełniającą może moją przygodę z Jamesem. Waszą przygodę z twórczością Jamesa polecam Wam też rozpocząć od opowieści starego antykwariusza, dlatego że w tym wydaniu te właśnie opowieści są poprzedzone wstępem. Wstępem, który napisał nam Marek Nowowiejski i to jest wstęp, z którego dowiecie się i kim był Montague Rhodes James i dowiecie się co nieco na temat jego twórczości, charakteru tej twórczości, jej recepcji przez te lata. Więc jest to świetne wprowadzenie do całego zbioru. My mamy te opowieści starego antykwariusza tutaj w tym wydaniu w przekładzie Janiny Mroczkowskiej i Roberta Lipskiego. Ilustracje do tego tomu są z kolei autorstwa Antoniego Sobeckiego i wydaje mi się, że właśnie do tego typu opowiadań one pasują znakomicie, dlatego że poniekąd udają takie ilustracje stworzone też przed laty. Podczas czytania tych opowiadań, jeszcze tak Wam powiem, że starałam się unikać spoglądania na tę okładkę, dlatego że moim zdaniem ta okładka jest okładką koszmarną. Opowieści starego antykwariusza czy opowieści o duchach widziałabym raczej wydane w czarnej okładce, ewentualnie z jakimś drobnym, niewielkim napisem, czyli coś prostego, tajemniczego, sprawiającego wrażenie takiej starej księgi. Więc Wy też możecie pominąć tutaj okładkę, nie będziemy się przy niej dłużej zatrzymywać. Zerknijmy do środka. W środku mamy 15 opowiadań. Oczywiście, jak to z opowiadaniami bywa, nie wszystkie przypadły mi do gustu w takim samym stopniu. Były takie, które podobały mi się bardziej i takie, które podobały mi się mniej. Pierwszym opowiadaniem, które znajdziemy na kartach tego zbioru, jest rękopis kanonika Alberyka. Z tym opowiadaniem spotkałam się już wcześniej przy okazji czytania zbioru opowieści niesamowitych wydanych w serii piwowskiej, nowej serii piwowskiej. Chyba to były opowieści niesamowite z języka angielskiego i tam właśnie ten rękopis kanonika Alberyka się pojawił i pamiętam, że już wtedy zwrócił moją uwagę, dlatego że no trochę mnie przestraszył. Jakkolwiek o tym, czy te opowiadania mogą przestraszyć, czy nie, to myślę, że powiemy sobie za chwilę. Do moich ulubionych opowiadań z tego zbioru myślę, że mogę zaliczyć m.in. rękopis kanonika Alberyka. Również bardzo dobrze pamiętam Mezzotintę. Mezzotinta to była taka opowieść o pewnym obrazie, ta właśnie tytułowej Mezzotincie, która zmienia się w ciągu dnia, zmienia się w niepokojący sposób i skrywa za sobą pewną historię. Bardzo podobał mi się też Jesion, dlatego że tam trafiłam do takiej starej posiadłości z mnóstwem pomieszczeń, a okno jednego z tych pomieszczeń otwierało się w stronę rosnącego w pobliżu drzewa, którym jest tytułowy jesion. Jesion bardzo stary, jesion bardzo tajemniczy, uderzający w jakiś przedziwny sposób w okno tego pokoju nocą, choć rośnie na tyle daleko, że wydawałoby się to niemożliwe. Zresztą okazuje się, że lokatorów przebywających w tym pomieszczeniu spotykają różne tajemnicze zdarzenia, przydarzają im się różne tajemnicze sytuacje. Przyjdę na Twoje wezwanie, mój chłopcze. Tutaj mamy odnaleziony gwizdek, który sprowadza pewną postać. Więcej nie zdradzam, niemniej to też jest jedno z moich ulubionych opowiadań. Podobnie jak Skarb opata Tomasza, gdzie bohater tego opowiadania schodzi do studni, w której znajduje tajemniczą skrytkę, a później wszędzie czuje swąd zgnilizny. Jeszcze ze 2 czy 3 opowiadania z tego zbioru mogłabym wyróżnić, ale zastanawiam się nad tym, czy to ma sens, dlatego że każdy z nas jednak ma nieco inny gust. Rękopis kanonika Alberyka, Jesion, Przyjdę na Twoje wezwanie, mój chłopcze, Skarb opata Tomasza. Na pewno też Stalle w katedrze w Barchester, jeśli chodzi o ten pierwszy tom. Teraz przechodzimy do opowieści o duchach. Tutaj już bez wstępu, tak jakby wydawca zakładał, że w pierwszej kolejności jednak te opowieści starego antykwariusza sobie przeczytamy. Kolejne 15 opowiadań, opowieści również o duchach. W moim odczuciu Już nie tak straszne jak te opowieści starego antykwariusza, ale to też wiadomo, jest odczucie bardzo subiektywne. Bardzo spodobało mi się opowiadanie otwierające ten tom, czyli Kanonia w Whitminster. Opowiadanie, które na początku przenosi nas bodajże wiek czy półtora wieku w przeszłość, licząc od początku XX wieku, a później przenosimy się do tych wydarzeń późniejszych. Mamy tajemniczą, opuszczoną przez wiele lat kanonię z pewnymi owadami. Nawiedzony domek dla lalek to też jest takie opowiadanie, które zapamiętałam. Domek dla lalek, który ożywa. Żył pewien człowiek tuż przy cmentarzu. To opowiadanie również dobrze pamiętam, ale z kolei byłam trochę rozczarowana jego długością. Jak dla mnie akurat to opowiadanie było nieco za krótkie i nie zdążyłam się w nim rozsmakować tak, jakbym tego chciała. Zanim powiem Wam cokolwiek na temat tego, czy te opowieści mogą Was przestraszyć, wydaje mi się, że musicie wiedzieć, że jestem osobą bardzo strachliwą, czyli bardzo łatwo jest mnie przestraszyć, a po drugie jestem też osobą, i to chyba wiecie bardzo dobrze, która lubi stare opowieści, opowieści zakurzone, opowieści tajemnicze, też opowieści takie, o których może ostatnio nikt za dużo nie mówił. Lubię odkrywać też nowe dla mnie rzeczy, ale to nie znaczy, że się ich nie boję. Te opowieści zdecydowałam się czytać po zmroku, dlatego że wiedziałam, że jeśli będę czytała je w pomieszczeniu wypełnionym ludźmi gdzieś w środku dnia, to pewnie nie zrobią na mnie takiego wrażenia, jakie powinny. Nie bez powodu Montague Rhodes James te opowieści niesamowite pisał z myślą o czytaniu ich podczas bożonarodzeniowych przyjęć, kiedy wszyscy gromadzili się gdzieś w jednym miejscu i chcieli się przestraszyć. Oni chcieli być przestraszeni. I te opowieści mają właśnie taki też gawędziarski, powiedziałabym, charakter. Więc nawet jeżeli nie lubicie takich typowych opowieści z dużą dozą niesamowitości, czy takich, które mają was przestraszyć, to te opowieści warto przeczytać ze względu na warsztat Jamesa. One są bardzo dopracowane. Mam wrażenie, że dopracowane w najdrobniejszym szczególe, choć oczywiście niektóre z nich mogłyby być trochę dłuższe, bo mogłabym się w nich nieco bardziej rozsmakować. To są opowieści też, tak jak powiedziałam, napisane w takim gawędziarskim stylu, co sprawia, że świetnie się je czyta, nawet jeśli się nie boimy. Warto sięgnąć po nie dla języka, dla tego języka z początku XX wieku, dla pięknych zdań, dla klimatu.
Dla opisów, opisów miejsc, w których toczy się akcja, opisów bohaterów, czy też w końcu opisów tych niesamowitych zdarzeń, bo one też są kreowane w bardzo ciekawy sposób. Jeśli mam być z Wami szczera, to powiem Wam, że nie sądzę, żeby te opowiadania mogły tak naprawdę przestraszyć czytelnika w XXI wieku. Żyjemy jednak w innych czasach i boimy się nieco innych rzeczy. One mogą sprawić, że poczujemy się niepewnie. Czasami może, jeżeli jesteście bardziej wrażliwą osobą, może nawet wywołają jakieś przedziwne sny u Was w nocy, ale nie będzie to taki typowy strach. Niektórzy prawdopodobnie podczas czytania tych opowiadań nie poczują nic specjalnego, ale tak jak mówię, wtedy warto przeczytać te opowiadania ze względu na sposób, w jaki zostały opisane, napisane, dlatego że napisane zostały bardzo dobrze. W tych opowiadaniach też pewnie nie odnajdzie się ktoś, kto lubi się bać i zazwyczaj sięga po współczesne thrillery albo po współczesne jakieś kryminały, dlatego że tutaj też historia biegnie trochę inaczej. Zostajemy przeniesieni do jednak innych czasów i nie każdy czytelnik będzie potrafił się w tym odnaleźć, ale wydaje mi się, że warto przynajmniej spróbować i przynajmniej sięgnąć po ten jeden z tomów Jamesa, czyli Opowieści starego antykwariusza. Chyba zapomniałam Wam powiedzieć jeszcze o tym, kto przetłumaczył te opowieści o duchach, bo mówiłam o tym, kto przetłumaczył opowieści starego antykwariusza. Opowieści o duchach przetłumaczył Marcin Dżdża, a w tym zbiorze znajdziemy ilustrację Rafała Drzycimskiego. Tyle o tych opowieściach niesamowitych. Ja jeszcze tylko wspomnę o 5 flakonikach, dlatego że mam tutaj taką drobniutką książeczkę, którą można potraktować jako dopełnienie tych opowiadań grozy, ale już nie nastawiałabym się przy czytaniu tych 5 flakoników na coś, co mnie przestraszy. To też można potraktować bardziej jako opowieść baśniową, też wiadomo niesamowitą, ale jednak wydaje mi się bardziej nadającą się nawet do czytania przez nieco młodszego czytelnika niż opowieści starego antykwariusza czy opowieści o duchach, które może i takiego młodszego czytelnika mogłyby przestraszyć. 5 flakoników to historia walki z mocami ciemności, choć podana jakby w baśniowej konwencji, co potwierdza tylko różnorodność talentu literackiego Jamesa. I tutaj mamy też oryginalne ilustracje Gilberta Jamesa z pierwszej edycji z roku 1922. Jeśli sięgniecie po te 5 flakoników jak po zwykłą opowieść o duchach, opowieść niesamowitą, to pewnie się rozczarujecie. Tutaj rzeczywiście ta aura baśniowości jest znacznie lepiej widoczna niż w tych innych opowiadaniach Jamesa, to jest coś innego. Bohater tych 5 flakoników z biegiem czasu Otwiera te poszczególne buteleczki, spożywa ich zawartość i wyostrzeniu ulegają różne z jego zmysłów, co pozwala mu odkryć tajemnice, można nawet powiedzieć tajemnicę przyrody, tajemnicę świata. Coś trochę innego niż te pozostałe opowieści niesamowite, nie znaczy, że gorszego. Ja bardzo doceniam Pięć flakoników ze względu na język, ze względu na sposób kreowania rzeczywistości. Podsumowując, jeśli jeszcze nie znacie Montague Rhodes Jamesa, to myślę, że warto zainteresować się jego twórczością. Jeśli nie trzema pozycjami, to przynajmniej jedną, tą pierwszą. Tak jak mówię, gdzieś na rynku wydawniczym, pewnie w drugim obiegu znajdziecie opowieści starego antykwariusza, te z lat 70., z tym, że tutaj mamy już zbiór pełny, zbiór 15 opowieści starego antykwariusza, a nie zbiór nieco okrojony. Dajcie mi koniecznie znać, czy znacie pana Jamesa, czy lubicie czytywać takie opowieści, które wywołują w Was może niepokój. Możecie też napisać w komentarzu, jakie książki sprawiły, że baliście się podczas ich czytania. Pewnie łatwiej będzie Wam wskazać takie książki gdzieś tam z Waszego dzieciństwa, ale może są też takie, przy czytaniu których baliście się już jako osoby dorosłe. Ja tutaj nie będę wymieniała takich książek, dlatego że tak jak powiedziałam już dzisiaj, jestem osobą strachliwą i naprawdę niewiele trzeba, żeby mnie przestraszyć. Mam bardzo bujną wyobraźnię i też takie szczęście, że po te opowieści nieco straszniejsze sięgam po zmroku, więc kto wie, może ja też gdzieś tam podświadomie bardzo chcę się bać. Do zobaczenia w kolejnym tygodniu tutaj na YouTubie, w kolejny poniedziałek, a jeśli nie macie mnie jeszcze dość, to zapraszam na mojego Facebooka albo przede wszystkim na mojego Instagrama. Do zobaczenia. Jeszcze raz ja, tym razem zza kulis. Jeśli interesuje Was to, czy opowiadania Jamesa były ekranizowane przez Brytyjczyków, to powiem Wam, że oczywiście, że tak i to w sporej liczbie. Jeśli już zapoznacie się z tymi opowiadaniami Jamesa w formie książkowej, to możecie poszukać ekranizacji. Ja kilka takich ekranizacji znalazłam i powiem Wam, że były zrobione bardzo szczegółowo, czyli zwracano w nich uwagę na każdy szczegół, a akcja toczyła się bardzo niespiesznie, więc można było się w nich też rozsmakować. Jedną z takich ekranizacji oglądałam jeszcze w wersji czarno-białej, więc to też mam wrażenie, że potęgowało efekt.